Dobra, jest już południe, możemy wrócić. Co robimy? Ym, tak, przygotowaliśmy z Kamilem questy do odbioru i dzienne, i te eventowe, i odbierzemy je na błogu i zobaczymy, ile wpadnie expa, bo nie mam bladego pojęcia, ile czasu mi to zajmie. Niestety nie da się przygotować wszystkich questów, więc przygotowaliśmy cztery. E, taka wskazówka dla Was, jeżeli chcecie odbierać na błogu. Resztę, resztę można dopiero wykonać, jak odbierze się poprzednie. Które questy można odebrać? Ja mam przygotowany tak, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, czyli po kolei. Czy drugi trzeba zrobić na, na miejscu? O, tak Wam powiem, bo on jest szybki. Ogółem tą poranną Mulher jestem nawet bardzo zdziwiony, bo nie sądziłem, że zostanie jej tak mało. A jak ostatnio się zastanowiłem, to e, jakbym użył wampiryzmu, to być może bym ugrał ją na solówkę. No ale to tylko takie moje małe gdybania, trzeba, trzeba by to sprawdzić. No ja też jeszcze zobaczymy. Na razie sobie odbieram moje dzienne, widzicie, jak sobie X P szybko wpada. W tym roku na pewno czterysta tego nie wbijemy, chyba że, chyba że uda się pocisnąć. Na razie mniej dodania, bo ubiję paru nopków i już wpada list. Więc na razie odpoczywamy od dodania z Kamilkiem. Ale na S K i tak udało się przebić. No i wątek S K też jeszcze tak tutaj podrzucę ten temat, ciągnąc. Będzie poruszony w, w nucie, która już wlatuje na dwa tysiące subów. Więc yy, wbijamy dwa tysiące subów i słyszycie nutkę. Mix już jest, master jest, wszystko siedzi. Teledysk jest w trakcie tworzenia się, bo akurat to nie jest tak hop. Dobra, odbieramy. Pierwszy szef y, Will Cylinder. Mam pyszne masełko i zawiera punkty doświadczenia. Ile my tu mamy? dwa, dwa miliony trzysta i popcorn maślany. Ok, następny to co robiłem sam przed chwilą, bo Kamil przygotował dwa i ja zrobię też dwa. Klaun wesoła gąbka, gąbka. Tak, rzuciłem mu ciastem w twarz. I zawiera punkty doświadczenia, też ponad dwa miliony. Mm, Boszen dziewiętnaście dwadzieścia dwa. To będzie gdzieś... Gdzieś... O, tu jest. A, Boszena, dobra.
Nagroda zawiera punkty doświadczenia. Uuu, cztery miliony, cztery i pół M. I jeszcze szukamy tak. Gabinet
On
luster. Tu jest. Dobra, idziemy zrobić szybko tego questa. O, dziewiętnaście M. Idziemy zrobić szybko tego questa z wróżką. Tylko się to robi. Gabinet luster P jeden. I wróżka. Wróżka Maciejka, u której wróżki muszę aż zerknąć. Czekajcie chwilę. Wróżka Kasandra. Bo tej, tego sobie już nie spisałem na kartkę. <laughs> No okej, wróżka Kasandra. No pewnie. Bierz hajs. Tak. Tak, dziewiątka trefl.
Nie, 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 nie. To, co on powiedział, on jak
Piątka trefl.
w innych co on może powiedzieć nie może.
No oczywiście.
To drugi babci się tam do babci nie
Nagroda zawiera punkty doświadczenia i mamy też ponad dwa miliony. No i spoko. Mamy poodbierane. Musimy stąd się teraz wynieść. Porozmawiaj z... A to nie, to udało mi się to zacząć. Dobra. Czyli jednak piąty quest można zacząć. Piąty quest można, można zacząć, ok. Można go zacząć bez ukończenia poprzednich. Moje niedopatrzenie, wybaczcie. I tu jest jeszcze jeden quest, był u góry. Hmm. Tylko sobie od razu zacznę u tej Boszeny.
To jest tak. Ale nie to.
Dobra, zacznę sobie, szkoda go błoga. Szkoda błoga, bo mi starczy na trzy dni, a tak sobie znowu odbiorę siódmego. No i w sumie tyle. Odstawiam postkę i przełączam się na mniejsze. Co na mniejszych ekspię sobie łowcę, już jest wbity sto siódmy, więc królowa coraz bliżej. A na pozostałych biję sobie dwa. Dobra, wszystko przygotowane. No i widzicie, połowa levela wbita. Dobra, co się gdzie tam dzieje?
Hmm, dobra, E dwa nie ma. No i w sumie tyle. Nie będę przeciągać. To wam chciałem pokazać. A widzimy się już niebawem. No i się nagrywa. Nagrywa się? Nagrywa się. No to bijemy waporka. I uni, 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 uni i uni. Same uni. Tego nie chcę. Fajnie jakby T P mi spadło, bo mi się przyda. No i zobaczymy, co, co mi spadnie. Poczekam jeszcze tą chwilę. Dzięki, dzięki. I, i tak spadło mi T P. Dzięki bardzo, mordeczki. Do zobaczenia. Poranny waporek.
Ci się wstać rano i znowu budzik dzwoni i znowu jest to samo. Gdy bliscy wokół odchodzą w zapomnienie, a ty po czasie żałoby.
Kurde, ciężko będzie. Ale... Kurde, czternaście procent. Drugie podejście. I runka.
A więc tak, nagrałem coś więcej, ale prawda jest taka, że wyłączyłem sobie mikrofon i się te, <laughs> nawet się tego nie spodziewałem, dopiero teraz przy montażu to wyszło. Przypominam jeszcze, na dwa tysiące subów na tym kanale pojawi się moja pierwsza nutka, którą nagrywaliśmy. A jako że jest to spoko sprawa, będziemy pracować nad następną, ale już tym razem nie kilka godzin, tylko raczej kilka tygodni, żeby to miało większe ręce i nogi. Ta nuta jest spoko, nie jest zajebista, ale jest spoko. Więc i tak, i tak ją na ten kanał wrzucę, na te dwa tysiące subów. A przypominam, że jako że zapowiadam konkursy na P S C, to śledźcie mój kanał, ponieważ już niebawem pojawi się konkurs na PaySafe Carda. A będzie on ba- tak banalnie prosty, że można w minutkę zrobić, wykonać zadanie konkursowe. Wystarczy tylko mieć Facebooka i no i w sumie tyle, bo będzie to zadanie związane z Face'em.
A dokładnie jakie dowiecie się już, jak wszystko będzie dla Was przygotowane. No i w sumie tyle. Bijemy pramatkę, kończę te odcinki, które tutaj przygotowałem dla Was. Jeden odcinek z kilku zlepek, z bicia między innymi Mulher, którą znalazłem rano, z kilku waporów, z Atalii. O, Hugo S K wbił. Dobra, lecz się. I lodowa, i zwykłe. U, bił to Konorart. No, bij mnie śmiało, bij mnie mocno. Ja i tak. A, złapał mnie. No, no i w sumie tyle. Koleś bez klanu, ale jak chce się dedać, to się dedamy. Pozdro mordeczki, trzymajcie się, hej!